Witajcie w osiemnastym odcinku vlogu Sowiej Kuchni.
Jesteś taka hot. Temperatura.
Dawno nie było odcinku vlogu Sowiej Kuchni, otóż dzisiaj był wyjątek. Przyjrzymy sobie te oto katalogi produkcji kanału Tapcel Gotuje. Są to dwie, na razie dwie części całe zrobiłem. W pracy szykuję trzecią część tego katalogu. Nie będę mówić. Co sądzicie o tym? Czy mógłbym to zostawić w wolicy, żeby sobie uczestnicy zamawiali kopię moich filmów kulinarnych? Czy jak? Te katalogi, jak już mówiłem, użytkownikowi nieznany, były inspirowane czasami giełdką, bo tak to już no jest na szczęście nie ma. A jakby co, to kiedyś pokazywałem wam te, te gazety z przepisami. Jakby co, te ciasto na tylko już tego nie mam. Jest powycinane. I tyle.
O, tu mamy, uwaga, unikat. Jakby co. Także pozdrawiam Wolicę, S D S Wolica. Jak chciałby takie katalogi zobaczyć, to jak najbardziej może pooglądać obrazki czy coś, żeby sobie zamówić jakiś film kulinarny. No i tyle. To się skleiły jedne kartki. To posk- widzę. Te książki pamiętacie z jednych z poprzednich filmów o tych książkach o giełdzie staroci. U nas paragon jest tu przyklejony. Ja cię. O. Tej książki akurat nie pokazywałem, jakby co. Właśnie. I to tyle z tego katalogu. Teraz przejdziemy do drugiej części tych katalogów. Jakby co.
To tyle. Do zobaczenia. Cześć.
The Rio Grande, you gotta have the cash in store to re-up there.